Hej kochani, witajcie w dzisiejszym filmiku. To, co najbardziej lubicie, ja też najbardziej lubię to oglądać na YouTubie, czyli haul. Ale to nie będzie zwykły haul, tylko będzie to haul z wyprzedaży. Głównie z wyprzedaży pokażę Wam też e, parę rzeczy z normalnej ceny i kilka rzeczy z kosmetyków, ale to dosłownie naprawdę kilka takich, których mi się udało e, kupić w okazyjnej cenie, a kolejny haul kosmetyczny pojawi się również na moim kanale. A więc zacznę może od tego, że obkupiłam się i dosyć sporo rzeczy kupiłam na wyprzedażach e, tych e, letnich. Kupiłam aż cztery torebki, co w ogóle u mnie jest niezłym wyczynem, ponieważ najgorzej zawsze mi kupić torebkę, to jest dla mnie najcięższe do zakupu. E, I tak sobie myślę, od jakiego sklepu by tu zacząć. Może zacznę od Stradivariusa. E, w Stradivariusie kupiłam dwie torby, dwie bluzki i leginsy. A więc tak, pierwsza torba jest to e, taka torba shopper bag, typowo shopper. Mm, jest takim e, cielistym, takim e, beżowym kolorze, z takimi e, wykończeniami w kolorze neonowym. I ma tutaj takie rączki neonowe. E, ma również w środku taką podszewkę, również w takim bardzo wyrazistym kolorze. Nie wiem, jak to kamera odda, ale uwierzcie mi, że naprawdę jest taka mega żarówa. W środku ma jak zwykle taką kieszonkę, tak jak każda torba na suwak i tutaj takie y, na telefon i na coś tam jeszcze. I ma również dołączony taki pasek, można sobie go przypiąć tutaj z tej strony i z tyłu, więc również można ją nosić na ramieniu. I jakoś tak strasznie mi się podobała, bo ja nie lubię takich eleganckich rzeczy, a widziałam dużo takich torebek eleganckich z takimi beżowymi rączkami, a tu mnie przykuł właśnie ten neon. I była dosyć duża promocja, ponieważ początkowa jej cena to sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, a ja kupiłam ją za pięćdziesiąt dziewięć, czyli o sto złotych taniej i kupiłam ją za sześćdziesiąt złotych, więc bardzo, się, bardzo byłam zadowolona. E, kupiłam również taką torebkę, która też już mi się od dawna podobała. Widziałam ją na paru e, osobach i fajnie strasznie wygląda, taka bardzo luźna, można ją założyć na plażę, na co dzień. E, z takim azteckim wzorem, czarno-biało-białym, czy tam takim szarym. Tu ma takie e, poprzeszywane koraliki, coś takie jakieś nitki mi się poprzyczepiały i również z neonowymi takimi e, różowymi rączkami. Więc tak jak mówię, takim fajnym, luźnym stylu na co dzień się nada, również na jakąś plażę, gdzieś na jakieś tam zakupy. I tutaj jest dosyć pojemna, czarne wykończenie. E, I kosztowała ona w Stradivariusie początkowo pięćdziesiąt dziewięć złotych, ja kupiłam ją za trzydzieści dziewięć złotych, czyli za cztery dyszki, moim zdaniem fajna, fajna torba. E, kolejnymi rzeczami w Stradivariusie będą to leginsy. E, leginsy właśnie takim fajnym e, wzorem, właśnie również z neonem e, i z takimi delikatnymi różowymi i czarnymi wstawkami. E, są one dosyć takie grube, znaczy to nie jest gruby materiał, e, ale może jest taki, który się tak jak się rozciąga, to po prostu nie prześwituje, więc nawet Jak zakład przymierzałam to do krótkiej bluzki, to nie, nie widać było tyłeczka, tak jak to niektórym widać w leginsach. Także długie, choć mogą się wydawać krótkie, ale naprawdę są długie, bardzo wygodne i kosztowały one początkowo czterdzieści dziewięć złotych, a ja zapłaciłam za nie trzydzieści dziewięć. No i co ja zawsze kupuję? Leginsy rozmiar M, ewentualnie czasami L. Akurat tutaj mam M, dlatego że właśnie ten materiał się tak nie rozciąga i dobrze się trzymają, więc lepiej moim zdaniem nawet kupić ten większy rozmiar, bo właśnie nie widać tego rozciągnięcia aż tak. I kolejną rzeczą jest to bluzka. Przepraszam, że będzie trochę pognieciona, ale dopiero ją z walizki wyciągnęłam. Również z Stradivariusa. Ma taki wzór, taki tygrys. Bluzki właśnie najgorzej mi kupić, jakoś ciężko zawsze mi znaleźć coś, co mi się podoba. A ta mnie przykuła tym swoim wzorem i fajnie do tych leginsów nawet będzie wyglądała, zaraz Wam pokażę. O, tak to się będzie prezentowało. No i jest troszeczkę dłuższa, dłuższa z tyłu, taki właśnie w takim luźnym e, stylu, dlatego że tutaj ma, tak jest po prostu ucięta, nie ma żadnego wykończenia, właśnie przez to taki fajny, casualowy styl. I tutaj ma takie różne e, wstawki w postaci jetów, e, w, są w niektórych miejscach, tutaj troszeczkę aztecki wzór. Jest ona na ramionczka, w szarym kolorze, więc nada się do różnych ubrań i kosztowała ona dwadzieścia dziewięć złotych, przeceniona z czterdziestu dziewięciu. Tak się prezentuje. Kolejna bluzka, taki zwykły t-shirt, również ze Stradivariusa, z, chyba z moim mottem normalnie, bo uwielbiam, uwielbiam ten, te, ten tekst. Think positive, e, czyli po prostu pozytywne myślenie całe ja, z takim neonowym krzyżem, <laughs> jak ja to mówię. Tutaj jeszcze takie zielone wstawki na górze, trochę jest chyba ubrudzone jakimś podkładem przez to, że ludzie to mierzyli. Jest taka zwykła, normalna bluzka do shortów. Moim zdaniem będzie fajnie wyglądała. No i kosztowała chyba dwadzieścia złotych, jak się nie mylę, tak, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, przeceniona z trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli połowa ceny. Fajnie taki zwykły t-shirt. E, tak, dwie torby pokazałam. Kolejne zakupy będą to ze sklepu Kary albo Kery, różnie to ludzie mówią. E, no i tam zakupiłam, e, spodenki takie troszeczkę dresikowe. E, przecenione były z czterdziestu dziewięciu na trzydzieści dziewięć, czyli tylko dyszkę, ale fajnie się prezentują. To są na takiej gumeczce też takie trochę aztecz-, azteckie wzory, e, w kolorze takim karmelowym i czarnym. No i tak one się prezentują. Coś takiego, jakoś tak mi wpadły w oko i fajnie wyglądają z zwykłą czarną bluzką i coś tam do tego fajnie, fajnie to wygląda. E, no i kolejna rzecz, już nie z przeceny, kolejna torba, taka shopper bag typowo, z, też z neonowym akcentem, super będzie na lato wyglądała. Moim zdaniem na, nie na lato też, bo ja mam dużo ciemnych ubrań i taki fajny, e, kolorowy element będzie fajnie wyglądał. E, I w środku ona ma również Jest zapinana tu na taki zatrzask. E, fajnie, że te poprzednie torby, które pokazałam, miały ten suwak, a ta ma tylko ten zatrzask. I w środku jeszcze jest taka kosmetyczka, więc można sobie wrzucić. Można sobie właśnie tutaj pochować jakieś tam rzeczy, żeby nie latały po torbie. I ta torba kosztowała, słuchajcie, siedemdziesiąt dziewięć złotych, czyli osiemdziesiąt złotych. Moim zdaniem też nie jest drogo, więc, więc fajna. Dostałam ją od mamy i spodnie też mi kupiła, także fajny prezent. Yy, kolejne zakupy, może będzie to H and M. W H and M kupiłam e, spódnicę, na którą już dawno się czaiłam. W ogóle długa historia, bo chciałam ją kiedyś kupić, później jej nie było. E, no i teraz ją złapałam na wyprzedaży. Taka spódniczka w linii A rozkloszowana, biała z czarnymi ptaszkami, takimi jaskółkami chyba, e, z tego działu Divided. <clears throat> I ona kosztowała trzydzieści złotych, przeceniona z sześćdziesięciu, więc super, po prostu cieszę się, że ją w końcu dorwałam i na lato jak znalazł, uwielbiam takie dziewczęce, e, spódniczki, więc super. I w H and M kupiłam również torebkę. Już ostatnia, obiecuję. E, torebkę, którą widzieliście chyba już jakiejś YouTube'owiczki, wydaje mi się, że u Karoliny ze stylizacji. Chyba ona się pojawiła kiedyś. I kupiłam ją na wyprzedaży ze stu czterdziestu dziewięciu złotych, czyli sto pięćdziesiąt, przeceniona na siedemdziesiąt pięć, czyli na połowę też. Fajna ze złotymi ćwiekami, bo mam torebkę ze srebrnymi suwakami, ze srebrnymi ćwiekami, a mam też trochę złotej biżuterii. Uważam, że właśnie fajnie, fajnie to wygląda. Miałam już ją na sobie i naprawdę jestem z niej zadowolona, bardzo pakowna. Można ją sobie założyć tutaj na przedramię. Ma też długi pasek, więc super zakup moim zdaniem. W H and M kupiłam również bluzkę, która nie była na przecenie. Kosztowała ona pięćdziesiąt dziewięć złotych. Może Wam się nie spodobać, bo jest naprawdę wielka, ale super moim zdaniem się prezentuje, więc na pewno pokażę Wam jakiś outfit, żeby przekonać Was trochę do tej bluzki. I wygląda ona tak. Jest taka bardzo wielka, naprawdę. Zasłania chyba cały kadr, w całym kadrze się mieści. Tak, chyba się zmieściła w całym kadrze. I tutaj ma taki, taki nadruk, właśnie taki jakby z dymu, coś takiego i wydaje mi się, że tu serce właśnie chyba jest. Ale taka bardzo fajna, ponieważ jest dłuższa, można sobie ją na jedno ramię zarzucić, yy, zakrywa trochę tyłek, także do leginsów super. I za pięćdziesiąt dziewięć złotych. E, I zostały mi jeszcze rzecz jedna, na którą też się długo czaiłam, później jej nie mogłam znaleźć i jak w końcu ją znalazłam, to już ją kupiłam w normalnej cenie. Kosztowała chyba albo sześćdziesiąt, albo siedemdziesiąt złotych. E, spódnica taka ala jeansowa z New Looka. Tak się przedstawia, muszę ją wyprać, bo... ale chciałam Wam szybko ją pokazać, także tak wygląda.
Też takiej linii A, jak ja to lubię bardzo na lato, wygodne. E, kolejna rzecz, spodnie dresikowe z Zary, które mi się bardzo podobały i je zakupiłam. Kosztowały siedemdziesiąt dziewięć złotych. Mm, tutaj mają takie kieszonki i na dole z taką gumeczką, z, z takim ściągaczem może bardziej. No i fajne takie luźne, w luźnym stylu te spodnie bardzo mi się podobają, bardzo wygodne. E, I z ubrań i z torebek byłoby to tyle. Pokażę Wam jeszcze parę rzeczy, y, kilka kosmetyków, które ostatnio kupiłam, więc szybko o nich wspomnę. E, jak byłam w Biedrze, to znalazłam, e, puder, e, z Bell za dziesięć złotych i róż też z Bell za chyba sześć, więc postanowiłam, że wypróbuję dwa takie produkty. E, wstąpiłam również do American Eagle Outfitters. E, fajne promocje mają, powiem Wam, że kupiłam fajne rzeczy na promocji. E, są jakieś tam z bielizny. E, kupiłam majteczki fajne za trzy pary za trzydzieści dziewięć złotych, więc szybko Wam tak pokażę. Wiem, że tu się niektórzy oburzą, ale naprawdę fajna przecena, więc warto wspomnieć o tym. Kupiłam dwa takie wzory, e, z koronką, takie. I jeszcze jedne w takim kolorze różowo, jakimś tam. Więc trzy pary za trzydzieści dziewięć złotych uważam, że naprawdę fajny deal. No i do tego przy kasie sobie wzięłam jeszcze przypinkę z American Eagle Outfitters. Przypnę sobie gdzieś do jakiejś torby, do spódnicy czy do plecaka jakiegoś. Wstąpiłam również do Bath and Body Works. Moja faza na to się dopiero widzę rozpoczyna, bo mam żel, y, antybakteryjny, jestem bardzo zadowolona. I tutaj mam tadam, tadam! Mgiełka do ciała z serii Country Chic. Bardzo ją lubię, bardzo fajny zapach. Y, kupiłam ją na przecenie. pięćdziesiąt dziewięć złotych kosztowała początkowo, ja kupiłam ją za dwadzieścia dziewięć, czyli za połowę ceny, więc super, naprawdę. Jest tutaj dwieście trzydzieści sześć mililitrów, super taki odświeżający zapach. Naprawdę taki cytrusowy, ale o zapachach na lato pojawi się filmik, także Was serdecznie zapraszam, niedługo będzie na moim kanale. E, no i kolejną rzeczą, już ostatnią w tym haulu, e, jest to woda perfumowana z Yves Rocher, e, sto mililitrów za trzydzieści dziewięć złotych, mango marakuja, piękny zapach, co więcej mówić, naprawdę jestem bardzo zadowolona. E, przy kasie można założyć sobie też jakąś tam kartę stałego klienta. Dostałam również tutaj jakąś gazetkę z próbkami, także sobie na pewno wypróbuję. Dostałam chyba jeszcze torbę ekologiczną, także super. W ogóle fajnie traktują swoich nowych klientów, więc jestem zadowolona i myślę, że wrócę jeszcze do tego sklepu, bo wyczaiłam tam bardzo fajny, e, żel pod prysznic, e, w takim fajnym zapachu, chyba coś tam było z owocami leśnymi. E, no i tak, to były moje zakupy na wyprzedażach w tym roku. Poszalałam, choć chciałabym kupić jeszcze jakieś bluzki, bo bluzek mi trochę brakuje. E, no i mam nadzieję, że Wam się podobają. Napiszcie koniecznie na dole, co udało Wam się kupić na wyprzedażach. Może kupiliście coś podobnego jak ja. E, czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!